Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie dzisiaj z mojej kuchni. Jesteście tu w zasadzie częstymi gośćmi, ponieważ ja tu gdzieś zawsze się kręcę w tej kuchni i pewnie nieraz już ją widzieliście, ale nigdy nie byliśmy w niej jakoś tak dokładniej. A jednak jest to ważne miejsce w domu, e, chociaż ja nie przepadam za gotowaniem, to jednak mimo wszystko jest to ważne miejsce w domu, na przykład z tego względu, że przepadam za jedzeniem, albo za kawą, albo za czymś tam jeszcze, czym, co w tej kuchni jest. E, więc dzisiaj troszeczkę bliżej jej się przyjrzymy. Zrobimy małe clean with me, chociaż nawet jest tu czysto. No i poopowiadam Wam o kilku rzeczach, o które często pytacie, o kilku rzeczach, które polecam, które mi się sprawdzają. To będzie taka organizacja... Oj, Kleo coś płacze. Organizacja i tipy, wskazówki. Jak sprzątałam swoją szafę gospodarczą, to bardzo Wam się spodobało, bo właśnie sporo wskazówek tam wpadło. A ja na pewno w trakcie opowiadania Wam o kuchni przypomnę sobie, o co Wy najczęściej pytacie, albo o co nie pytacie, a co chciałabym Wam polecić. I mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Muszę ją pogłaskać i przechodzimy do sedna. Zacznę od tego, że kuchnia jest mała, ale w zupełności wystarczająca. Mam tutaj całkiem spory blat do pracy, tutaj kawałek blatu do pracy i z tej strony kawalątek blatu. Jako że ja nie jestem wielką fanką gotowania, to mi to w zupełności wystarcza i nie zrobiłabym tej kuchni jakoś dużo większej. Natomiast wbrew temu, co niektórym się wydaje, ona nie jest zamknięta, bo niektórzy mówią, jak w dwudziestym pierwszym wieku można sobie zrobić zamkniętą kuchnię? Jest wejście tu, jest wyjście, wejście tu. E, czy ja bym chciała tutaj wyspę? No może, może, ale z drugiej strony cieszę się, że ten cały syf kuchenny jest oddzielony tą ścianką, więc to nie jest takie głupie, ale może właśnie skierujmy się na tę ściankę, o której teraz opowiadam. Ona jest akurat czysta, więc tutaj clean with me nie będzie. Zaraz sobie zrobimy przerywnik na, na innym blacie. Dobra, idźmy tu. No dobrze, to jesteśmy na tej ściance numer jeden, tak ją nazwijmy. I tutaj, zobaczcie, widać wyjście do salonu i uważam, że to jest bardzo wygodne rozwiązanie, bo raz się idzie tędy, a raz tamtędy, zwłaszcza że tutaj zaraz za rogiem jest stół. W zasadzie jadalnia, a nie salon, salon jest z tamtej strony. No ale dobra, jesteśmy na tej części i co ja bym chciała Wam polecić i powiedzieć? Przede wszystkim, jak urządzacie kuchnię, to szuflady są jednak dużo wygodniejszym rozwiązaniem niż standardowe szafki i półki, chociaż tych też u mnie w kuchni nie brakuje. Jak będziemy z drugiej strony, to opowiem Wam o tym, z czego ja mam zrobione te szafki. Chociaż ja nie wiem sama, czy do końca wiem. Natomiast o to bardzo często pytania dostaję. Z tej strony Talerze, miski, piekarnik, płyta indukcyjna. Ja jestem z płyty indukcyjnej bardzo zadowolona, bardzo, bardzo zadowolona. Każdy prawdziwy kucharz powie Wam, że na prądzie nie da się gotować, gotujemy na gazie, <laughs> natomiast no, mi do prawdziwej kucharki bardzo daleko. Za to płytę można utrzymać w idealnym porządku. To jest płyta z Whirlpoola. Czy ja ją polecam? Nie do końca jestem przekonana, w sensie jest ok, ale nie mam porównania, a poza tym nie jest jakaś super szałowa. Szybko grzeje, łatwo się czyści, jest ok. Piekarnik, który mam, to jest Whirlpool Szósty Zmysł, sześć, Six Sense to się nazywa. Natomiast on coś nam, słuchajcie, ostatnio tak szwankuje, że nie wiem, czy on jest po prostu taki beznadziejny, czy się zepsuł, ale polecić Wam go na pewno nie. Jeżeli chodzi o sprzęty, to mamy też okap z Amiki i on jest ok, też nie jest szałowy, nie jest do jakiegoś nie wiadomo jakiego gotowania, natomiast do takich domowych warunków i nie za dużej kuchni w zupełności wystarczy. To nie jest telewizor, bo słuchajcie, było kilka osób, które mówią, co to telewizor? No może ewentualnie robić za lusterko. I tam na górze, zaraz zrobię Wam przebitki po prostu, e, są magnesy i to, są, to jest jedyne <laughs> miejsce na magnesy, które my w tej kuchni mamy. Przykro mi, ale jedyne. Chociaż z drugiej strony spoko, bo nikt ich nie dosięga i się nie pobiją. Ale właśnie, nie możemy sobie standardowo zawiesić magnesów na lodówce. Tu też mam dwie szuflady i mikrofalówkę Sharpa, która jest najgorszą mikrofalówką ever. Jest paskudna i czekam na dzień, kiedy się zepsuje, a pewnie będzie działać za trzydzieści lat. Ja nie, to dziadostwo w ogóle nie grzeje. Natomiast no, używam jej tak sporadycznie, że na razie czekamy po prostu, aż się zepsuje i jej nie wymieniamy. A jeżeli chodzi o tę stronę, to bardzo, bardzo często pytacie właśnie o ekspres do kawy. To jest zeszłoroczny świąteczny zakup i nadal jesteśmy z niego zadowoleni. Model napiszę Wam na dole, bo to jest Philips Latte Go pięć tysięcy czterysta chyba, ale już nie pamiętam tych numerków, które były z tyłu. Natomiast dalej po roku jesteśmy jak najbardziej zadowoleni. Każdy ma swój profil, każdy ma swoją ulubioną kawę. No i kawa jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Fajnie spienia mleko. Zaraz Wam pokażę, jakiej kawy używam. Może od razu. Ona jest tutaj na blacie akurat, bo kupiłam ją dzisiaj. Kawa, której używamy najczęściej, jeżeli kupujemy marketowe kawy, to jest ta kawa Lavazza. I my uwielbiamy Lavazzy, bo one nie są kwaśne, a są bardzo kremowe, często właśnie z pianką. To jest creamy, Crema e Gusto, ale w Biedronce dostaniecie też taką w wersji pomarańczowo-niebieskiej, ona też jest w porządku, natomiast Lavazza z Lidla, ta złoto-czerwona chyba, też jest naprawdę spoko, więc jeżeli kupuję w dyskoncie albo w markecie kawy, to właśnie te e, Lavazzy. Co z tej strony jeszcze mogę Wam fajnego polecić? O, często pytacie o tę deskę, a ta deska jest z Mm, skąd? Z Sinsaya, właśnie. Deski Sinsaya sprawdzają się spoko, więc jeżeli drewnianych desek szukacie, to poproszę zajrzeć tam. I mam nadzieję, że wszyscy już macie to w swojej kuchni, a jeżeli nie, to koniecznie musicie nadrobić. To są gadżety z IKEA, raz rękawiczki do wyciągania gorących rzeczy, czy to jest brytwanka, garnek żaroodporny. Kot cały czas się bawi kapselkiem. E, czy to jest ciasto z piekarnika, czy garnek gorący musicie chwycić, to one są super, nic się tutaj nie przepala, nie topi, to jest specjalnie silikon właśnie do takich rzeczy. No i właśnie takie podstawki, które sobie kładziemy na blacie, na blacie jak na blacie, bo blat jest kamienny, też Wam zaraz o tym opowiem, konglomeratowy. Eee, te podstawki na stole, na przykład drewnianym, potrzebujemy, jest obiad, siedzi rodzina, a my potrzebujemy postawić garnek gorący, to albo robimy to na desce, albo robimy właśnie to na takiej podstawce za kilka złotych z IKEA, ale pewnie nie tylko w IKEA można je dostać. O, super sprawdzają się też te rozwiązania, czyli takie do wieszania. Jak nie lubicie mieć na wierzchu, to Wam się to nie sprawdzi. Natomiast ja takie rzeczy podręczne, jak właśnie tutaj te przybory, czy tutaj mam jakąś oliwę, olej, lubię, czy chochelki, lubię mieć pod ręką, nie lubię mieć wszystkiego wywalonego na wierzch, natomiast no, takie rzeczy codziennego użytku są spoko, więc właśnie polecam Wam, jeżeli się zastanawiacie nad tym. I z tej strony już w zasadzie dwie ostatnie rzeczy. Po pierwsze, jeżeli robicie kuchnię, to fartuch, to się nazywa fartuch, ja też nie wiedziałam, już teraz jestem o, o tę wiedzę mądrzejsza. Fajnie jest skuć i wsadzić tutaj płytkę, że jest na równi z, e, ze ścianą, ale to taki tip budowlany. Natomiast w tej tutaj dolnej szufladzie już Wam pokazuję, jest gofrownica i też bardzo często pytacie, Aśka, co to za gofrownica, co robi takie pyszne, chrupiące gofry? W gofrownicy kluczowym aspektem jest moc. Kiedyś mieliśmy taką gofrownicę, która była bardzo słaba i to było bardzo złe, bo ona w ogóle ich nie wypiekała, tylko gotowała, one się tam parzyły i były ble. Pokazuję Wam moją, naszą gofrownicę. Podkreślam słowo naszą, ponieważ u nas to e, mój partner jest gofermaster. Ja nie robię gofrów, on robi gofry, ale gofrownica jest naprawdę fajna. E, napiszę Wam na dole jej model. Poleca ją pani Rozenek, ale słuchajcie, ja byłam pierwsza. E, dziękuję, tyle. Przenosimy się na drugą ściankę, tak mi się wydaje. Tu też mam, słuchajcie, szuflady, szuflady, z tej strony mam tylko szuflady, tu też szuflady. Przechodzimy, tu pójdzie nam szybko. Tu pójdzie nam szybko, chociaż trzeba trochę posprzątać. Ja zaświeciłam żółte światło, bo jestem Wiecie, okno jest za mną, więc nic absolutnie nie widać. Ale po pierwsze, to jest, bo o to też pytacie, o to, co to jest? Słuchajcie, to jest nasz kosz na papier. Kosz na papier stoi sobie tutaj i nie biegam z każdym papierem, a papieru jest dużo. Nie biegam z każdym papierem, tylko taki w miarę ozdobny. Można kupić oczywiście ładniejszy kosz na papier tutaj stoi. Tutaj jest zaraz Hani kuchnia, którą Hania uwielbia. No i oczywiście ten stopień z Ikea to jest nieodłączny element kuchni, żeby wejść na górę, żeby wejść do górnych szafek, ale jeszcze gdzieś w salonie i innym tak dalej. A poza tym to jest taki kitchen helper, helper dla Hani, a poza tym jak można sobie zawsze tutaj przysiąść i albo zjeść śniadanie, ja to zazwyczaj robię w jadalni, ale można przysiąść. Także ten stopień jest super, bo właśnie on jest takim kitchen helperem. To, to była pułapka dla Kleo. Czy tu jest coś ciekawego? Nie, jak w standardowej kuchni. Sztućce, yy, talerze, miski, przyprawy. Pokażę Wam tylko, jak mam w miarę zorganizowane, bo to nie jest level master. To jest takim budżetowym, domowym sposobem zorganizowana szuflada z yy, wszystkim, z przyprawami. Ale też, słuchajcie, taka szafka cargo jest super. Ona może być na chemię, a może być równie dobrze na alkohol. Tak, i u nas właśnie na to ro-, za, za to robi. Mamy dużo w domu alkoholu, ponieważ mało go pijemy. Tu, zajrzyjcie tu. Na pewno polecam Wam te e, słoiczki z Ikea, bo one super się sprawdzają. I jeżeli nie chcecie żadnej takiej metkownicy fancy srancy, ja nie uważam, nie mam potrzeby posiadania takich rzeczy. Fajnie to wygląda jak najbardziej, ale jakoś nie czuję, że muszę to mieć i muszę to kupić. To sobie po prostu, słuchajcie, podpisałam tak sama. Podpisałam sobie i, i sobie przykleiłam i, i też działa i też się sprawdza. Co Wam mogę polecić, to jest ta przegródka z P S, skąd z Pepco? E, i tutaj właśnie jest oddzielone i można sobie fajnie te przyprawy, zobaczcie, poukładać. A poza tym to ja trzymam tutaj przyprawy, tutaj słodkie, tutaj przyprawy w jakichś takich małych, mniejszych pudełeczkach. No i właśnie w jakichś takich słoiczkach podpisane u góry. Dobra, to ja teraz posprzątam blat i opowiem Wam właśnie o tym blacie. Jeśli chodzi o blat, to zdecydowaliśmy się na konglomerat, który był dużo droższy niż inne rozwiązania, natomiast jesteśmy ekstremalnie z tego zadowoleni. Nie kamień, a konglomerat, dlatego że ja chciałam, żeby to było jasne i imitowało marmur, a marmuru się do kuchni nie daje, ponieważ marmur pije wodę. Tak, a konglomerat nie pije i jest naprawdę odporny. Nie trzeba nic z tym robić, nie trzeba impregnować, nie trzeba o to dbać, nie trzeba na to uważać. Kładziemy na to gorące, kroimy, robimy co chcemy i nic się z tym nie dzieje. Mam jedno wgłębienie, ponieważ złamałam na tym ceramiczny nóż, także uważajcie, mimo wszystko bierzcie jak kroicie Te deski, ale gdzieś tam szybko, jakiś kawałek, jakiś owoc można sobie ukroić, można gorące położyć, przecieram szmatką i tyle. Także to jest wydatek, z którego jestem bardzo zadowolona i jakbym miała jeszcze robić raz w lat, to zdecydowałabym się zdecydowanie na taki, zdecydowałabym się zdecydowanie, no dokładnie. E, także no naprawdę serdecznie Wam konglomerat jako rozwiązanie do kuchni polecam. Drewno wygląda pięknie, natomiast no ja wolałam tutaj sobie zrobić drewniane, żeby po prostu, no wiedziałam, z czym się je kamienny blat, bo już wcześniej taki miałam, a wiedziałam, z czym się je takie standardowe blaty. Także jeżeli zastanawiacie się, co drogie, droższego, w co lepiej zainwestować, to w taki blat ja jestem na tak. To jest szafka, której nienawidzę. Nienawidzę. Generalnie to rozwiązanie jest dobre, bo zobaczcie, tutaj po prostu wyciągam, ale ja mam chyba, nie wiem, za dużo garnków, powinnam mieć dwie takie szafki. Nie wiem, jakoś nie lubię tego, wszystko mi leci i wala mi się to, ale, ale dobre to jest, no bo fajnie wyjeżdża i jeżeli rozważacie coś takiego, to się sprawdza, tylko po prostu ja to nigdy nie umiem utrzymać. O, o, o. Ja bym to tak, wiecie, nogą wszystko wkopała. <laughs> Zamknęła, dziękuję. Do widzenia. Tyle. A no i o zgrozo, w mojej kuchni nie ma Thermomixa. Jejku, jak ja żyję znowu. Gdzie jestem taka przedpotopowa w tej kuchni. Natomiast y, nie mamy Thermomixa, żyjemy, jemy, <laughs> ale mamy robot planetarny i to jest robot planetarny nie najdroższy. KitchenAid, no wiadomo, to jest, jest fajna sprawa, na pewno. Natomiast my mamy taki Electroluxa i jesteśmy też bardzo zadowoleni. Mamy go odkąd tutaj mieszkamy. W pandemii on działał bardzo, bardzo często, bo i kręcił nam drożdżowe, i jakieś pizzowe, i bułki, i tak dalej. Do tego robota planetarnego można dokupić też końcówki do siekania, do mielenia mięsa. Napiszę wam też model na dole. Liczę czas, to jest jakiś, a nie wiem, Continental czy coś tam Pro. Generalnie jest naprawdę spoko ten robot, a był w takiej w miarę rozsądnej cenie. Także jesteśmy z niego zadowoleni, używamy, od czasu do czasu go puścimy. Znaczy chodzi na tyle często, że jest wystawiony na blacie, o w ten sposób. I naprawdę z takiej rozsądnej półki cenowej to był bardzo dobry wybór, także spoko. No i tutaj mam już szafeczki, słodycze i tak dalej. O, tutaj mam oczywiście, bo niektórzy się dziwią, ale to nie jest nic dziwnego, mam suszarkę na naczynia. Bo wiecie, nie wszystko idzie do zmywarki. Czasem potrzebujesz coś przepłukać, czasem plastikowe rzeczy nie idą do zmywarki, blaszki. No i no, są rzeczy, które nie myją się w zmywarce, więc ja y, polecam właśnie taką, oj, szafkę na y, Na suszarkę. Tutaj jest ten dół wyciągany, także można sobie to spokojnie wszystko umyć i tak dalej. Spoko opcja. Dobra, to teraz już możemy się na dobre przenieść na tę stronę. I, a, czajnik, czajnik, o czajnik też pytacie. Czajnik mamy, przywieźliśmy jeszcze z Irlandii, kupiliśmy go yy, cztery, pięć, z osiem lat już ma, dużo. DeLonghi. E, bardzo nam się sprawdza, jest bardzo stylowy, fajny, no i naprawdę długo nam służy, także jesteśmy zadowoleni. Czy coś jeszcze tutaj? Nie, już przechodzimy na tę stronę. Oczywiście jak w każdym polskim domu mamy kosze na śmieci pod zlewem, a jak żeby inaczej. Tego tam na papier gdzie indziej, na plastik, bo oczywiście segregujemy śmieci. I co? I szuflada. Polecam tutaj rozwiązanie szuflady, a nie szafki. Zdecydowanie bardziej mi się to sprawdza. Blat, y, zlew, y, półtorej komorowy, to jest coś takiego, y, stalowy. Jest spoko to półtorej komory, no bo jednak mam zmywarkę, więc to mi w zupełności wystarcza. Jak tu jest zawalone, to sobie korzystam z tej połówki. Także to jest naprawdę spoko opcja. Fajne jest to, że on jest podwieszony pod blatem. To ma plusy i minusy. Plusy są takie, że po prostu tutaj wszystko, czy wodę, czy brudy, czy śmieci, wszystko pyk, pyk, pyk zgarniam i jest super. Ale no, zbiera się tutaj brud, nie? Jakby to jest chyba oczywiste i to po prostu <laughs> trzeba czyścić. Ale tu się albo nożykiem, albo patyczkiem, albo Karcherem, myjką ciśnieniową wszystko ładnie wymywa, no tylko oczywiście trzeba poświęcić na to czas. Ale gdyby zlew był na blacie, to tak samo tutaj by mi wchodziło, także na jedno w zasadzie wychodzi. Ja drugi raz na pewno bym się zdecydowała na podwieszony taki, że blat leży na zlewie, a nie zlew na blacie. Natomiast nigdy w życiu nie zdecydowałabym się na taką baterię. Pewne wybory w tym domu zostały dokonane w bardzo zaawansowanej ciąży i to było na zasadzie, okej, dobra, bierzmy i wyjdźmy stąd, nie? I to był właśnie jeden z takich wyborów. Eee, kurde blaszka, <laughs> no kurde blaszka. Moja mama mówiła, co byście kupili? No no kupiliśmy, odkręcane. Nie, nie kupujcie sobie, nawet, że to super wygląda, nie kupujcie sobie odkręcanego. To trzeba podnosić albo coś w tym stylu. Nie odkręcać, to jest złe rozwiązanie. Złe. Natomiast świetnym rozwiązaniem jest podwieszenie tutaj pod szafkami listwy L E D owej, która da Wam dodatkowe światło. Światło jest bardzo cenne. Nasza listwa jeszcze jest y, z regulowanym światłem. Jak się go, ją przytrzyma, o, widzicie? Także jak robicie szafeczki, to sobie podwieźcie listwę L E D ową. Ale jeszcze będąc przy baterii, na pewno warto, żeby tutaj był prysznic i zwykły strumień, no i żeby ona była wyciągana, bo to się bardzo często przydaje. Jeżeli chodzi o same szafki, to e, sprawdza mi się tutaj to. Widzieliście, jak mi się zahaczyły przed chwilą ręce, ale to się rzadko zdarza. To jest bardzo wygodne. To otwieranie jest bardzo wygodne, z tym wyżłobieniem też jest bardzo wygodne. Tutaj to w miarę w ręce dobrze siedzi i dobrze się otwiera, także spoko. Ja tylko dopłaciłam dużo więcej za tutaj wzmocnione, lepsze, najdroższe mechanizmy i faktycznie tutaj wszystko mi działa. I to nie jest też taki, to jest taki mechanizm, który się zatrzymuje. No jak robicie kuchnię, to warto za to, co tutaj jest, za ten mechanizm zapłacić więcej, no bo to ma Wam starczyć na lata, ma być wygodne, szafka ma nie strzelać, ma to zaraz nie popsuć się i tak dalej. Ja jestem z tego zadowolona. Z czego jestem bardzo niezadowolona, to muszę troszeczkę niżej zejść. To są, słuchajcie, uchwyty, klamki. Jeszcze w szafkach pół biedy, ale to, ile ja w zmywarce połamałam paznokci, to jest po prostu historia nie do opowiedzenia. Tragiczne są te uchwyty. Chciałam, żeby one były jak najmniej widoczne i zdecydowałam się na coś takiego, ale jestem pewna, że kiedyś to wymienię. Może jak nam stolarz będzie robił szafę, zabudowę pod schodami, to może wtedy go poproszę, bo to jest po prostu tragedia. To jest super niewygodne, bardzo łatwo schodzi z tego ręka, łamią się paznokcie, dziurawią się palce. Nie polecam tego rozwiązania, jest tragiczne. Natomiast jeszcze z takich gadżetów muszę mieć yy, w pompeczce na blacie mydło i w pompeczce na blacie płyn do naczyń. Nie taki w dużym, ja sobie po prostu przelewam, pomp, pomp i wygodniej się zdecydowanie myję. Ten gadżet z AliExpress jest cudowny, bo tutaj odwieszam mokrą gąbkę. Gdzie jest ta mokra gąbka? To właśnie mój problem jest taki, że nie wykręcam gąbki. Oto wiele w naszym domu było kłótni. Odkąd mamy to, kłótnie się skończyły, bo po prostu to odwieszam. Jeżeli chodzi o same meble, czyli o to, że tu jest biały, tu jest y, drewniany, to też jest jakaś płyta. Kurde, żebym ja wiedziała, co to jest. Słuchajcie, no to jest jeden kawałek w każdym razie, tu nie ma nic naklejone. Tak samo jest też na dole. W każdym razie, z kolorystyki jestem bardzo zadowolona, nadal mi się podoba. Nadal nie zrobiłabym tego odwrotnie, bo te dolne szafki brudzą się bardziej niż te górne. Natomiast wszystko w utrzymaniu jest w miarę proste. Tutaj oczywiście trzeba przyłożyć się, żeby to umyć. Natomiast drugi raz na pewno zdecydowałabym się na te połączenie kolorystyczne i drugi raz na pewno zdecydowałabym się na to, żeby te szafki były matowe. Bo pomimo tego, że są matowe, raz w tygodniu muszę je porządnie przetrzeć. Najlepiej taką ścierką z Wiledy do mm, szyb. Wtedy ładnie wszystko wygląda. No i wiadomo, biały się brudzi, natomiast gdyby to było lakierowane, błyszczące, byłoby o wiele, wiele, wiele gorzej. Widziałabym każdy palec. Także matowe rozwiązanie jest super. Zmywarka Siemens Sense I Q, chyba coś takiego.
Tak? Taka bardzo popularna. Jestem z niej też zadowolona, także spoko. No i tyle, w zasadzie jesteśmy już na finiszu. E, tutaj bym zrobiła coś bardziej wyjeżdżonego, wiecie? Trochę jest ciężko. Tu jakieś płatki, owsianki, jajka i takie tam. Kubki, kubki, makarony, trzeba to wszystko wyciągać. Oczywiście słoiki, zwłaszcza jak mieliście już przygodę z molami. Te pojemniki nie są szczelne, ale słoiki z gumką jak najbardziej. E, czy ta szafka mi się sprawdza? No tak właśnie nie do końca, ale jakoś sobie radzę. Tak ją sobie zorganizowałam, że, że jest okej. Tutaj jednak szuflada, powiem Wam, co szuflada, to szuflada. Ja mam mało tych półek, ale szuflady sprawdzają się o wiele lepiej. Zejdźmy jeszcze na dół, bo tu jest jeszcze opiekacz. Tu jest opiekacz i blender w sumie kielichowy z Brauna, też super. Opiekacz z Raven, który jest schowany, bo też nie używam go bardzo często, ale uważam, że też cena adekwatna do jakości, służy nam od kilku lat i jesteśmy zadowoleni. No i ostatnie co, no to e, oczywiście jest lodóweczka. Co to jest? Samsung jakiś, no frost. E, I zmywareczka. I co to jest? To nie jest zmywareczka, tylko zamrażarka, zdecydowanie za mała, na pewno decydowałabym się na coś większego, ale gdzie to wcisnąć? No właśnie. Nie, na co dzień ta e, zamrażarka jest ok, ale jak była pandemia, to gdzieś tam był problem. Poza tym jak ogródek nam za dużo urodzi, no to też będziemy coś myśleć o takiej dodatkowej zamrażarce, no bo czasami to się faktycznie nie mieści. No dobra, co to tyle? Wydaje mi się, że tyle. Jeszcze się rozej... A, jeszcze tu mam bardzo fajny zapach z Bath and Body Works, który sobie w kuchni wisi w takim centralnym miejscu. Kuchnia jest, tak jak mówię, otwarta i ten zapach się rozchodzi. Wydaje mi się, że to już wszystko. Na pewno jeszcze raz zdecydowałabym się na e, sprzęty A G D w zabudowie. Jestem z tego właśnie bardzo zadowolona. Ta kuchnia jest mała, ale jest jasna, jest wystarczająca dla naszej rodziny i jest bardzo łatwa w utrzymaniu. Bo tak jak mówię, szybciutko się sprząta, tu blacik, tu blacik. Generalnie nie mam tutaj żadnych pułapek, mam wrażenie. No z niektórych sprzętów i rozwiązań faktycznie jestem niezadowolona, ale szczerze o tym opowiedziałam i mam nadzieję, że komuś się to przyda. Mogłabym się jeszcze rozmieniać na drobne, polecać jakieś takie gadżeciczki, gadżeciczki, ale może o gadżeciczkach to taki osobny odcinek. Dzisiaj miało być o kuchni, o rozwiązaniach i o sprzętach, bo właśnie o te sprzęty pytacie najczęściej, ale się nie dziwię, bo to są pieniądze i warto kogoś zapytać, żeby te pieniądze wydać lepiej niż momentami na przykład ja. Więc ja na przykład Was zapytam, czy ktoś z Was ma piekarnik ten Dual Cook, bo my nad nim się zastanawiamy, żeby to ustrojstwo wymienić, które nam ostatnio szwankuje. Także dajcie znać, czy jesteście zadowoleni z takich dwóch komór. Eee, <laughs> Nie proszę mi pisać, że jesteście zadowolone z Thermomixa, bo na pewno, natomiast no, da się bez niego, moi drodzy, żyć. Dobra, mam nadzieję, że odcinek był przydatny i Wam się podobał. Koniecznie dajcie znać, jeżeli macie ochotę o czymś posłuchać dokładniej, bliżej się czemuś przyjrzeć, coś Was tutaj zaintrygowało, to postaram się Wam pomóc. A póki co dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.